Przez wakacje w restauracji Podzamcze w Rabsztynie trwał maraton karaoke. Swoich sił mógł spróbować każdy, niezależnie od preferowanego gatunku muzyki. W zmaganiach wzięło udział kilkadziesiąt osób. W ostatni piątek mikrofon w dłoń chwycili najlepsi z najlepszych, walcząc w wielkim finale o palmę pierwszeństwa i atrakcyjne nagrody. Atmosfera była bardzo gorąca.
Witamy serdecznie.
Witamy, kochani, bardzo gorąco. Oczywiście w finale lata 2011 tutaj na Podzamczu.
Firma Abix ufundowała dla Was główną nagrodę.
No i tak jak obiecaliśmy, oczywiście dzisiaj wielki konkurs, wielki pojedynek zwycięzców, ale przed tym oczywiście damy wam szansę.
Tak się nagle zachmurzyło, szaro sine ciężkie niebo.
Tak, mamy dla Ciebie stringi. <laughs>
No to była wielka reaktywacja karaoke, które kiedyś się to już odbywało. Wpadliśmy na pomysł, żeby to odnowić, odświeżyć. No i myślę, że się udało do tej pory, co dzisiaj oczywiście widać to w tym konkursie.
Małgośka mówią, on nie wart jednej, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżą, on nie jest wróżowa, a weź go tak, weź go tak.
Każdy, kto przyszedł na Podzamcze w każdy piątek oczywiście do tej pory będzie mógł brać udział. Dużo młodzieży, które gdzieś tam chowa swój talent i ma szansę tutaj pokazać się wszystkim.
Poniedziałek to wymyślił taki dzień, cały czas głowa boli, boli mnie. Do roboty nie chce mi się wstać, to ciągle ze mną jest ten głupi, głupi kac.
Pomysł na Podzamcze bardzo mi się podoba. Uważam, że jest naprawdę fajna atmosfera. Jestem tutaj pierwszy raz na tym karaoke i atmosfera jest naprawdę nieziemska.
Znaczy, co piątkowa nagroda to była jakieś ufundowana przez oczywiście restaurację Podzamcze. Dzisiaj jako wielki finał lata. Nagrody są ufundowane oczywiście, które bardzo dziękujemy firmie Abix, sklepie muzycznemu. Dziękujemy również sklepowi Krop, restauracji Podzamcze.
Pokaż na co cię stać, oj nie jeden raz, słuchaj, słuchaj, aj, aj.
A swój występ jak oceniam? No tak średnio, nie jestem zbytnio z niego zadowolony, ale aczkolwiek też nie narzekam.
Za rok, może dwa, szkoda mi na ty, kolejną załowił tą wiedzę. Że minie jak ja, już się świat, kolory marzeniom odwiedzę.
Tylko trochę adrenalinka też jest, prawda, ponieważ każdy się denerwuje przed tym, ale bardzo fajna rzecz i polecam każdemu naprawdę.
Duszę całość, skradnę całość, ty dostaniesz Do łóżka podane. Nowe życie ma śniadanie, podwórze mi lokalnie.
Chociaż zjawiła się, mogłabym ją zabić, a później to opisać. W moich słowach słowa czary się nie znaczą nic. O, jeśli szukasz sensu prawdy, zawiedziesz się.
Kochany, lato z radiem już nie mogę, więc piszę. Poznałem ją w pociągu, miał na imię chyba Krzysiek, lecz nie pamiętam dobrze, jaki pociąg był relacji. Mam lat 18, a on wysiadł na jakiej stacji. Przystojny był jak winda, więc go zaszła. Pomóżcie mi go znaleźć, bo go kocham. Zola, to już lato.
Pierwsze miejsce w finale na Podzamczu Karaoke 2011 wygrywa Marta! Gromkie brawa! Marta!
Martuniu, święta 2011, zapraszamy do edycji każdy piątek po 21.
Każdą jesień,
Cecil i Baran!
Sibi
Bawcie się dobrze!